Hejka, hejka, dzisiaj nagrywam City, myślałam, że mam laga, ale nie. Wcześniejszy odcinek się urwał. Ja i tak. Trochę to się zmieniło, ponieważ w ostatnim odcinku ten, który jest już do wywalenia, się ten, <laughs> nie wiem, jak to ocenić, się nagle skończył. A w poprzednim odcinku robiłem akurat pokój dla Kitty Belli i skończyłam na tym wszystkim. Najgorsze jest to, że nie mam dla niej miejsca. No chyba, że taka jakaś część fajna będzie jej, a druga część jakaś wspólna. Wiem, ja to zaznaczę. No niestety Kitty Bella, sorki, ale no niestety będziesz tak musiała. Żeby nikt ci nie właził do pokoju itp. Itd. Wiesz o co. Jeszcze sama się zamknę, tak, najlepiej. Nie. No niestety. Będziesz mogła uciec, jakby co, żebyś się cieszyła. Będę musiała mieć ją w znaj. Okej, coś jeszcze jej dodamy. Czemu to nagrywam? Żeby Kitty Bella to zobaczyła itp. Itd. Na pewno już to w małym 1% oglądasz to Kitty Bella. Ale wątpię. I no. Gdzie jest jakieś ona?
Nie wiem. Nie wiem, gdzie jest jakiś ładny, ładny stoliczek. Taki mini, ładny, fajny stoliczek. Nie. Nie. Czy nie mogę jednego ładnego stolika? A może gdzieś w szkole tutaj będzie jakiś ładny? No nie wiem, czy nie będzie. Ale wezmę to, bo ja wiem, dobrze wiem, że można na nim kłaść różne rzeczy, więc to jest ok. To jest na plusie. Hop, tutaj to, hop. Hop, hop. Cześć. Czy tutaj nie ma przypadkowo? Tutaj nie ma różowego? Jest! Słupki, sorki. Baluś. Ale no niestety. Tutaj ci dam jakiś jeszcze <coughs> kwiatek i żeby nie było. Żeby było ładniej tutaj itd. A. Ja tak żrę to, żrę, żrę i po prostu nie mogę się od tego odczepić. Co ja chciałam? Dać ci to, kiki, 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 kiki. Proszę. Dam jej jeszcze, co jej? A myślałam, że ktoś tam przyszedł. I po prostu chcę wejść do jej pokoiku. Pokoiku.
Jest różowe okno. Jestem uradowana. Uratowana jestem. Jej. Ocaliliście mnie. Jeśli... Nie no, to jest jakieś... Oki. Dobra. Ja jej wezmę słonie. Tutaj będzie mogła sobie montować swoje filmiki na YouTube'a. I takie tam różne. Coś jeszcze jej dodawać? Nie wiem. Dobra, trochę zmieniłam ten pokój i on ogólnie wygląda tak. Zmniejszyłam go trochę, więc no, według mnie nawet fajnie wyszedł, tylko muszę tu serce, kurde. Sorki Bella, że kradnę twojego skilla, ale mi się podoba. Nie gniewaj się na mnie. Ono tak. To zła będzie mogła wyjść. Kurde, mam skurcza. Nie no, zło. Normalne zło. Dobra.
U, G, I no. To by było na tyle. I koniec. Pa, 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 pa. Pa. No pa. Kamerzysta.